Roztomili na styku Katowic i Siemianowic Śląskich zlokalizowana jest opuszczona kolonia Alfred, którą trudno dostrzec okiem samochodu bądź tramwaju, bo widok na nią zasłaniają drzewa. Tutaj po prostu trzeba przyjść i zobaczyć, co pozostało po dawnej kopalni Alfred, a potem filii kopalni Hohenlohe, funkcjonującej w tym miejscu od roku tysiąc osiemset trzydziestego czwartego do tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. W tych budynkach najpierw umieszczone były między innymi nadszybie, maszyna wyciągowa, cechownia, kuźnia, łaźnia i waga. Później od lat dwudziestych dwudziestego wieku aż do roku dwa tysiące dwunastego mieszkali tu po prostu ludzie. Nazwa kopalni i osiedla upamiętnia Alfreda Baildona, syna tego Baildona, który na Górnym Śląsku stworzył współczesne europejskie hutnictwo żelaza. Do postaci Johna Baildona nieraz jeszcze będziemy powracać w czasie naszych wędrówek po regionie.